Cześć siemanko, z tej strony Śmietanka. Tutaj, przepraszam was, że nie nagrałem, ale mamy szósteczkę, zobaczymy, co wyleci. O, widzicie?
Uwaga, jest świecąca jedynka i liczmy, że to będzie legenda.
Jest świecące, jest świecące. Rosa, ale czekaj, coś jeszcze jest.
Rosy.
A ty nie miałeś rosy?
Bonus.
Nie, nie miałem.
Ty miałeś tą, ty miałeś tą postać, a nie miałeś rosy?
No.
On miał Colette, a nie miał Rosy.
No właśnie.
Co jest?
Ale tutaj, ej, czekaj, jeszcze mamy no, skrzyneczkę otworzymy tylko. Pewnie z nie będzie, ale dobra.
No to...
Ale pewnie nic nie będzie.
Ale czekaj, ja tylko ulepszę sobie Coleta.
Serio, ty nie miałeś rosy? A ile masz postaci, Franek?
Nie, nie miałem Colety.
Bo ja mam postaci osiemnaście.
Ja mam piętnaście, ja jestem prawie trzy.
Bo ja mam jeszcze, poczekaj, idź, idź na dół.
Mi trochę brakuje.
Ja czekaj, ja...
Ja mam, ja mam Bibę.
Ja... Ja mam też piętnaście.
Ja mam Bibę, tego,
Rico?
Rico i tego.
Ty, Ballonik ma o, jed, o jedną ten postać więcej od nas, X D.
Nie!
Ja myślałem Amberkę.
On miał trzy.
Ja też by chciała, ona jest fajna.
Ona ma fajnego ulta.
Czekaj, wypróbujemy tylko ją.
Jakie ona ma lutę?
Nie wiem, zobaczę za chwilę, wypróbujemy.
Zobaczysz, bo to jest takie, że ona rzuca jakby kanister z benzyną, z którego się benzyna wylewa i potem trzeba tylko dać normalny atak i wtedy...
Słaba, ona słaba, zobaczcie.
Yy, ale to nie, to nie jest ten, bo
Ult. Co to jest?
to jest taka benzyna, no i teraz strzel. Tamtego!
Ło, ale fajny ult. Ja chcę
No.
No, tylko że gość jak będzie uciekał, no to...
ją mieć.
Tak średnio.
Więc właśnie, ona jest taka trochę słaba. Jedynie skampienia.
Jo! Ona bije.
Obrażenia na sekundę.
No, trochę.
Dobra, wyjdź.
Albo dwieście obrażeń za jedną sekundę.
A czekaj, zobaczymy jeszcze jedną postać. A tego Lolu nie, ale zobaczymy jeszcze jedną Bryona.
Ja miałam tarę.
Bo ja nie grałem Bryona.
Ja miałam tarę na...
Ej, no, ja też miałem.
Ja miałam tarę na, ta, na, na takim telefonie.
Ja mam, ja mam na starym telefonie.
Nie, jeszcze...
Może będzie jeszcze odcinki będą z Farminga dziewiętnaście. E, sorry, mam lagi. O, ja Bryon jest taki... Ale on ma trutkę, jak...
Nie.
Nie, on jest fajny. On ma trutkę.
A jak... Co to jest?
O, to to jest fajne. Ale e, on ma trutkę, zobacz.
Nie, bardziej mi się podoba Amber.
On ma trutkę.
Ale mi się bardziej podoba Amber.
Chociaż, że Amber mniej zadaje. Serio.
Ale Amber jest jakaś taka bardziej silniejsza. Ma lepszy...
Nie, właśnie Lolo więcej zadaje.
Zobaczymy jeszcze...
Bo Lolo zada...
Dobra, ja cię oglądam.
Dobra, jak widać trochę mi słabo, że tam Rosę, ale chociaż mogłem Gina, bo mi się Gin podoba. A miałem kiedyś y, Gina o no.
W starym telefonie. To ty masz ten Kazik gdzieś stary telefon?
No.
No, stary telefon, po którym nic nie mam, X D. Mam tylko osiem pucharków.
Czekajcie, zobaczymy, co da bicie. On musi coś włączyć, ale zobaczcie, zobaczcie.
Dobrze, to... Sześć, no. To narka.
Narka to by było od nas tyle.
Nara.
Z, z śmietanką był oczywiście Kazik.
Wpadajcie do klubu. Wpadajcie do klubu.
Ze śmietanką, jeszcze klub.
Pokaż klub jeszcze tylko. Klub.
No i to, że dołączycie i możecie mnie subskrybować.
No.
No. I dziękuję za uwagę i nara.
A i widzowie, pamiętajcie, widzowie, posłuchajcie mnie. Każdy, kto dołączy do końca miesiąca, do końca stycznia do tego klubu, do, dostanie awans na starszego członka. Więc wbijajcie, bo naprawdę.
O, na przykład B już dostał.
We dzisiaj wbił, tak, kiedy jest to nagrywane i dostał starszego członka, więc naprawdę opłaca się wbijać.
Polecamy.
A ty go nie możesz chyba awansować? X! <laughs> Zaawansował go na swoje stanowisko.
<laughs> Ej, ja mogę awansować, bo jestem całą dowódcą.
Za dowódcy.
Ej, to wszyscy zrobimy dowódców tak ze sobą dowódców, dobra?
Nie za co dowódców i kto będzie chciał się będzie awansował.
No.
Czekaj, a ja, a ja teraz na przykład...
Ej, nie, tak nie można, przecież gościu. Nie, trzeba ją z, z, y awansować. Z gry nie mogę.
Ale nie możesz go nawet dowódcę zaawansować.
Nie mogę.
Ja tylko mogę. Ej, to jest dobre w sumie.
Ej, ale by trzeba, by trzeba ją, y, nowe, by trzeba...
Nie mogę awansować.
Odawansować.
No, <laughs> trzeba tak, tu i zagraduj chyba.
Ja nie mogę tego.
Żeby to robić, ale to przecież zaawansowałem, ale...
Ja nie mogę awansować.
W profil.
Dobra, to to jest tyle z tego filmu i pa pa.
Wygraduj.